Który objął nasz
Trudniejszy, bo jak Państwo wiecie, na własnej skórze.
Rozpoczyna się, w zasadzie za chwilę się rozpocznie.
Niebies...
Żółty był plastik, niebieski papier, czerwony metal i szkło.
Niebieski papier, metal, białe szkło, a zielone to kolorowe szkło.
No. Mieszamy.
Na stanowiskach wykonywaliśmy rozmaite zadania, między innymi mieliśmy na przykład określić e, poziom zanieczyszczenia powietrza, byśmy mogliśmy zgadywać alfabet Braille'a, e, albo również także poznawać e, zasady recyklingu, jak na przykład co zrobić z zużytym odpadem, jakim jest słoik.
Trzeba było złożyć kartkę i nagiąć ją, żeby wyszedł wiatrak. Jeszcze musieliśmy dopasować, co do jakiego kosza trzeba wyrzucić. E, co jeszcze było?
Y,
Albo ułożyć hasło z alfabetu Braille'a
Alfabet. Mhm. Co było bardzo proste. Znaczy ja od razu wiedziałam.
i ocenić y, zanieczystość powietrza.
zanieczyszczenie.
Zanieczyszczenie powietrza.